Myślę, że myślę, że to już jest czas, żebyśmy powolutku ten wieczór, do którego, do którego Bóg nas, Kuba, przygotowywał. I nie myśl inaczej. On nas do tego przygotowywał, przygotowywał i czekał na nas.
Mhm.
Ja mam zawsze takie, takie przekonanie. I cieszę się, że, że, że tu jesteśmy. Myślę, że za kilka sekund rozpoczniemy już, rozpoczniemy. A to dlatego, żeby dać ten czas na, na dołączenie się tych wszystkich, którzy, którzy też, tak jak my, czekali na to spotkanie.
Tak.
Stresik jest, Kuba. To dobrze, bo stresik jest zawsze motywujący.
Jest.
Motywujecie?
Tak, czuję taką motywację wewnętrzną. No.
Ja mam podobnie. Ja mam podobnie.
Ja tak jak mówisz, to chyba dobrze.
To jest dobrze, to jest dobrze. On jest taki, jak on jest właśnie taki, nie? Motywujący.
Mhm.
Rzeczywiście są to, to jest wyjątkowy czas. Ja dzisiaj kolejny raz tego doświadczyłem i usłyszałem bardzo mocno e, wielki czas łaski. Wielki czas łaski i tą łaską to jest chyba ten internet też.
Mm, bez wątpienia.
Bo dzisiaj możemy mówić o Bogu jeszcze szerzej.
Tak.
E, myślę, że, myślę, że możemy zacząć. Ten wstęp, którego, które, którego byliście tutaj, moi kochani, moi nasi drodzy, już widzowie, byliście świadkami, to był rzeczywiście tylko wstęp, ale chcę Was już serdecznie przywitać. Chcę Was przywitać serdecznie w górę serca, w Sursum Corda. Witamy Was z całego serca w ten piątkowy, adwentowy wieczór na spotkaniu, na którym chcemy zapoczątkować serię spotkań, które nazwaliśmy Walec Pański. A ta tajemnicza nazwa? Ta nazwa to odwołanie do proroka Izajasza, ale też który jest cytowany przez ewangelista Mateusza w trzecim rozdziale, jako zapowiedź przyjścia Mesjasza. I niech to słowo nas dzisiaj prowadzi. Niech ono nas prowadzi, ale też niech nas wprowadzi w to spotkanie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki.
Witamy dzisiaj na tym pierwszym spotkaniu Kubę. Kuba, witam się z całego serca i uśmiecham się wewnętrznie, ale też jak widzisz, bo, bo czekałem na to spotkanie, na tą rozmowę z Tobą. Kuba, przede wszystkim dziękuję Ci, że przyjąłeś zaproszenie na to spotkanie.
Dziękuję, ja też witam serdecznie. Cześć.
Dobrze, że jesteś. Kuba, dobrze, że jesteś. I chcę Ci zadać pytanie. Pierwsze takie otwierające, ale myślę, że ważne, bo po to się tutaj spotkaliśmy. Kuba, chciałbym Cię zapytać, jak to u Ciebie jest z tymi drogami? Jak to Bóg prostuje dzisiaj Twoje ścieżki, Twoje drogi? Albo powiem jeszcze może inaczej. Chciałem Ci zadać pytanie, Kuba, jak On Cię odnalazł? I kiedy się zaczęła Twoja niewątpliwie przygoda z Bogiem? Bo trochę o Tobie wiem.
No, także witam serdecznie jeszcze raz, mam na imię Kuba i no Karol, jak wiesz, ja nie byłem zawsze z Panem Bogiem, prawda? Z Panem Bogiem moja przygoda zaczęła się około pięciu lat temu i no wypadałoby zacząć od początku, prawda? Więc może tak, pochodzę z rodziny, w której mój tata jest muzułmaninem, a moja mama jest katoliczką, Polką. I no miałem takie wychowanie no dosyć nie, nie, nieprzeciętne, jeżeli chodzi o dzieciaki w, w, w u mnie na osiedlu, pochodzę z Nowej Huty i no tam wszyscy, wszyscy raczej mieli tak samo, a ja miałem tatę, który pochodzi z innej kultury, wychowywał mnie, starał się mnie wychowywać tak, jak wychowuje się dzieci tam. Dosyć surowo i no na dystans bym tak powiedział. I no to też we mnie jakoś tam budowało taką, taką skorupę, takie, taki chłód wewnętrzny, a nie pomagało też środowisko dookoła, bo, no bo tam dzieciaki wyśmiewały mnie trochę z powodu karynacji, pochodzenia, rodziny i tak dalej. No i jakby Pana Boga wtedy za bardzo nawet nie myślałem, czy istnieje, wiesz, nie miałem jakiegoś takiego odniesienia, nie widziałem tego. Wtedy mama jeszcze też za bardzo nie uczęszczała do kościoła, nie chodziła po prostu, nie uczestniczyła, nie uczestniczyła w życiu kościoła. Teraz się to zmieniło, ale, ale w tamtym czasie nie, więc no ja tak dorastałem na tym osiedlu i no tak jak mówię, wiele było, wiele było takich różnych przykrych sytuacji i, i to powodowało we mnie takie, takie, taką skorupę na sercu, ale też taki dystans do ludzi. Po prostu nie chciałem, nie chciałem zawiązywać znajomości, relacji, nie? I z czasem, im byłem starszy, tak naprawdę tym było gorzej, ponieważ dzieciaki tak naprawdę trochę, trochę, trochę się na mnie wyżywały i tak dalej, biły mnie, wyśmiewały i zacząłem się uczyć e, jakichś tam sztuk walki, żeby się bronić. E, I kiedy zacząłem, kiedy zacząłem widzieć, że mi to wychodzi, kiedy na osiedlu zaczynałem sobie jakoś coraz lepiej radzić, to Postanowiłem, że po prostu już nigdy się, nigdy nie będę tą ofiarą, tylko ja będę tym, który, który jakby tam wymierza tą, tą, te, te cięgi innym, tak jak ja dostawałem. I poznałem, wpadłem w takie środowisko, w którym, w którym nie nauczyłem się za dobrych rzeczy tak naprawdę. Używki różnego rodzaju i no, szybko spodobało mi się to, prawda? No, że nie pochodzę z jakiejś zamożnej rodziny, więc y, trzeba było na to zdobywać pieniążki. E, no i zaczęła się, zaczęła się tak naprawdę moja lawina błędów, grzechu i tak dalej. Może jeszcze szybko wrócę do tego, że pamiętam, kiedy po pierwszej komunii świętej, jak poszedłem do niej, chciałem, chciałem się wyspowiadać, ale spowiadał mnie ksiądz, który przygotowywał mnie do tej pierwszej komunii. I, i nie chciałem mu powiedzieć pewnych rzeczy, bo to była jedna z niewielu osób, która na mnie patrzyła, wiesz, w taki sposób tak. W porządku, prawda? I, i nie chciałem stracić w jego oczach. I wtedy pamiętam, że nie powiedziałem pierwszy raz prawdy w całej w konfesjonale, zataiłem po prostu grzech. I ta świętokradzka, świętokradzka spowiedź i pierwsza komunia, całkowicie po prostu poczułem ciężar tego na swoim sercu, nawet jako takie dziecko. I to był koniec na dobre paręnaście lat mojej, mojej relacji w kościele, mojej obecności w kościele. I, no i wracając do tego, co mówiłem, właśnie tam się pojawili ci koledzy, przy których no, nauczyłem się właśnie używek i różnych no, zachowań, po prostu tak jak, tak jak mówię, chciałem zdobywać na to, na to kapitał, gotówkę, więc zacząłem kraść, zacząłem sprzedawać narkotyki i mm, na początku to było takie, tak mi się wydawało, niewinne, ale, ale doszło do tego, że ja zacząłem tak naprawdę się z tego utrzymywać. Wyprowadziłem się z domu i no i tak, no i tak, i handlowałem, kradłem i, i zatracałem się coraz bardziej. Uzależniłem się bardzo szybko od tych używek, e, od hazardu, od wszelakiej nieczystości, tutaj z każdym możliwym rodzaju. I tak naprawdę wpychałem do swojego serca wszystko, co mogłem i cały czas czułem się taki pusty i nieszczęśliwy. Pamiętam takie momenty, w których jak nie było koło mnie kolegów, wszystko cichło, te imprezy, to wszystko, to ja po prostu siadałem w pokoju i nieraz próbowałem to zabić, czy, czy właśnie marihuaną, czy czymś i płakałem sam do siebie i nie byłem sobie w stanie z tym poradzić, no nie? Po prostu czułem dziurę w środku. I no pomiędzy, pomiędzy tym wszystkim yy, spotkałem moją obecną żonę, wtedy dziewczynę, która spodobała mi się, ale obydwoje mieliśmy takie pokręcone bardzo życiorysy i ona przez to, że szybko straciła rodziców, miała po nich mieszkanie na Dolnym Śląsku. Ona tutaj w Krakowie pracowała i no. Więc ja ją namówiłem na to, żebyśmy pojechali do niej tam na Dolny Śląsk, bo ja w międzyczasie już zacząłem robić też jakby plantację tej, tej marihuany. I, i plant, uprawiałem ją, później sprzedawałem. I po prostu namówiłem ją na to, żeby ona pozwoliła mi u siebie w mieszkaniu zrobić tą plantację. Zgodziła się na to, więc wsiedliśmy do samochodu, zabraliśmy wszystko, co było potrzebne i pojechaliśmy. Ja jeździłem bardzo wiele lat bez prawa jazdy. Nie? No po prostu żyłem nielegalnie i jeździłem nielegalnie. <laughs> Więc no, wszystko mi pokrywało. Także wsiedliśmy w samochód, pojechaliśmy i W drodze do Wrocławia, pamiętam, gdzieś około pierwszej w nocy, zatrzymała nas drogówka na środku ulicy we Wrocławiu. No i byliśmy z tymi wszystkimi rzeczami w tym samochodzie. No i mówię, no koniec. Byłem w jakiś tam sposób karany za, jako, jako małoletni, ale mówię, to już jest moja kariera jako dorosły człowiek, po prostu kończy się. No i, i doszło do tego, że oni tak naprawdę nas puścili. Ja się zacząłem wtedy modlić. Powiedziałem, Boże, jeżeli, bo trochę to, trochę to skrócę, ale wtedy zacząłem słyszeć pierwszy raz jakieś różne świadectwa przed tym wyjazdem. Zacząłem słyszeć świadectwa na internecie o tym, że Bóg działa w życiach ludzi podobnych do, do mnie, jak wtedy byłem, jak się zachowywałem. I zacząłem się modlić, mówię, jak to jest prawda, to pomóż mi. I Bóg faktycznie mi pomógł. Ci policjanci dali mi zwykły mandat, tam chyba pięćset złotych za to prawo jazdy i puścili mnie. Pojechałem, wyobraź sobie. Pojechałem dalej, dojechałem tam, no ale zrobiłem to, co zrobiłem, zrobiłem tą plantację i e, w międzyczasie, jak tam byliśmy, mieliśmy problem z internetem i od tego się zaczęło tak naprawdę działanie Pana Boga w moim życiu. Zaczął się mocno, że tak powiem, dobijać do drzwi mojego serca, nie? To znaczy, nie mieliśmy internetu i jedyną książkę, jaką Marzena miała w domu, to był Nowy Testament.
Amen.
<laughs> Tak, i ja wziąłem...
Dobra książka.
<laughs> Dobra książka. I wtedy ją wziąłem do ręki pierwszy raz. Faktycznie ją wziąłem, żeby ją przeczytać. Przeczytałem ją dwa razy i nic z niej nie zrozumiałem. <laughs> Absolutnie nic. Mówię, kurczę, czemu tam jest cztery razy napisane to samo, nie? I w ogóle i ten Jezus tylko chodzi i w kółko kogoś uzdrawia. I w ogóle o co w tym chodzi, nie? W ogóle nie wiem, ale coś, coś we mnie pracowało, jak to czytałem. Jakby czułem się...
Dalej to robi.
Tak, <laughs> ale czułem się lepiej, wiesz, jak, jak to czytałem, Karol. I, i, i tak, i, i czytałem, przeczytałem, przeczytałem Nowy Testament, ale no jakby moje życie się nadal jeszcze nie zmieniło, nadal tkwiłem w, w uzależnieniach i tak dalej, ale Marzena puściła taki film o Marii Magdalenie. Obejrzeliśmy ten film, poruszył mnie, wzruszyłem się i jakby to też był jakiś taki przełom, pamiętam, bo wiesz co, rozpłakałem się po tym filmie i mówię, kurczę, no, no fajne po prostu. I później e, pamiętam, jak leżałem na łóżku, e, słuchałem świadectwa takiego człowieka, który kupę czasu spędził w więzieniu e, za różne przestępstwa i powiedział, że się nawrócił w celi. Mówię, no niesamowite po prostu. Kolejny był dosyć, dosyć podobne świadectwo i mówię, ja nie mogę, no po prostu albo mają zbiorową paranoję, albo ten Jezus istnieje, nie? No po prostu coś w tym musi być, że ci ludzie tak o nim mówią. I leżę na łóżku i mówię, Boże, co mam zrobić, żeby Cię spotkać tak jak oni? Bo oni o tym opowiadają, ja tego nie dotknąłem, nie? Mówię, co mam zrobić? I naprawdę to się wydarzyło, Karol, ja usłyszałem fizycznie głos w moich uszach, który powiedział do mnie, zostaw to wszystko i pójdź za mną. Ja patrzyłem na, na moją dziewczynę, która leżała koło mnie i mówię, słuchaj, no usłyszałem, powiedziałem, powtórzyłem jej to. No ona mówi, że zwariowałem, nie? <laughs> Albo, albo...
Więcej takich Bożych wariatów.
<laughs>
<laughs> Chyba więcej.
Ale naprawdę, wiesz, ona mówi, albo znowu paliłeś, albo zwariowałeś. I mówię, Marzena, jestem trzeźwy. I po prostu usłyszałem Boga, nie? No ale jakby to było słowo i ono we mnie, no, pracowało we mnie, ale ja po prostu nie miałem tej siły przemiany. Nie miałem siły, jak się zmienić. I, i wtedy e, no, zabraliśmy to wszystko, zaczęliśmy wracać do Krakowa.
I <laughs> wyobraź sobie, że zalałem złym olejem samochód, zalałem złym olejem silnik. I auto zepsuło mi się pomiędzy komendą policji a stacją benzynową. I musiałem je zepchnąć na tą stację benzynową z tym wszystkim, co było w tym aucie. I po prostu mówię, pięknie, kurczę, no stoję na środku miasta, obcego, bez prawa jazdy, no dętka. <laughs> I, i, e, no i generalnie zacząłem wtedy szukać jakoś, modliłem się rzeczywiście, zacząłem wołać wtedy do Boga na tym, na tym, mówię, Boże, pomóż mi, ja się naprawdę zmienię, jak mi teraz pomożesz. No ale no właśnie człowiek nie jest wierny, tylko Bóg, nie? Więc, więc Bóg pomógł wtedy faktycznie. Znalazł się jakiś człowiek, już nawet nie pamiętam dokładnie jak to było, ale znalazł się człowiek, który y, zajmował się przeprowadzkami z miasta do miasta. Zabrał nam to wszystko na swoje auto, no i przywiózł nas do Krakowa za jakąś tam naprawdę niewielką sumę. No i ja przyjechałem, ucieszyłem się, że Bóg pomógł, ale tak naprawdę zacząłem dalej robić to samo. I Pan Bóg wtedy, tak poczułem, tak mogę teraz z perspektywy czasu powiedzieć, że widzę, że Pan Bóg się chyba trochę wkurzył wtedy tak naprawdę, nie? Bo czułem, jak do mojego serca mówił już naprawdę wyraźnie, mówi, że jesteś po prostu obłudnikiem. Chcę, modlisz się, jak ci się podoba, ale, ale po prostu nie chcesz zmian.
Ale mam taką myśl i chcę się podzielić.
Mhm.
Nigdy nie przestanie Ciebie szukać. Nie?
Mhm.
Jakby cały czas przy tym trwał, bo jest wierny.
Tak.
Pięknie to powiedziałeś.
Tak, tak. Pan Bóg jest wierny i, i no właśnie, i wtedy zaczął, zaczął mocno, już naprawdę bym nawet powiedział, bić <laughs> pięścią w te drzwi tego serca i po prostu mówił, mówił żeby, żeby coś zmienić, żeby coś zrobić. Ja po prostu tak, tak dosłownie było. Wziąłem skręconego skręta, włożyłem go do popielniczki i powiedziałem, nie będę tego palił, idę szukać Boga. Poszedłem do pokoju obok, zacząłem znowu czytać tę Biblię, ale dalej z niej nic nie rozumiałem. Jak po dwóch czy trzech dniach takich właśnie zmagań odpaliłem YouTube'a i na YouTubie wyskoczył pierwszy filmik proponowanych pomiędzy, tak naprawdę ja słuchałem samych głupich kawałków hip-hopowych, wiesz, a w, a w propozycjach wyskoczył filmik Szkoła Jezusa, nie? No wszedłem w ten filmik, tam człowiek opowiadał o tym, że trzeba się narodzić właśnie z ducha, nie? Że trzeba rzeczywiście doświadczyć Pana Boga, żeby mieć siłę zmienić swoje życie. I bardzo mi się spodobało to nauczanie, no ale właśnie cały czas nie było tej mocy Bożej i on na końcu powiedział, jeżeli sobie nie radzisz w życiu, to się pomódl. I to były słowa właśnie do mnie wtedy. Ja powiedziałem, Panie Boże, jeżeli jesteś prawdziwy, to ja zostawię wszystko, co muszę, tylko pokaż mi, że jesteś, nie? I, i po tej krótkiej, właśnie takiej zwykłej modlitwie, po, po prostu ja tylko Pana Boga nie widziałem, ja go poczułem każdym zmysłem. On wszedł do tego pokoju i poczułem miłość, radość, po prostu jak pęka moje serce, za to zalałem się łzami, nie? Poczułem taką akceptację, poczułem, jak jest dobry po prostu. Tak jak mówi w psalmie Dawid, król Dawid, że skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan, nie? I Pan mi naprawdę pozwolił wtedy tego skosztować. To było piękne. I, i jednocześnie po tym doświadczeniu Pan mnie uwolnił od wszystkiego, Karol. Od tych wszystkich zniewoleń, od tych używek, od wszystkiego, czym byłem zniewolony, Pan mnie wtedy uwolnił. Ja się poczułem jak dziecko przed tą pierwszą komunią, które było takie czyste, nie zgrzeszyło.
Czyli u Ciebie nie proces, tylko z mocą.
<laughs> No, a czy rzeczywiście walka, walka...
Do konkretnego, mocnego faceta przyszedł z mocą.
<laughs> Tak, ale walka trwa, nie?
Amen.
Ale jakby, ale jakby w tamtym momencie...
<laughs> Tak, ale to inny temat.
Tak, ale w tamtym momencie dostałem wolność po prostu. Dostałem od Pana wolność. I, i pamiętam, jak poszedłem do, do Marzeny, do mojej dziewczyny wtedy, obecnej żony, poszedłem do niej do łazienki, ona się kąpała i mówię, słuchaj, Nie jedziemy, nie będziemy już robili, mieliśmy jakieś plany, mieliśmy robić tam różne rzeczy, chcieliśmy pieniędzy, tak jak myśleliśmy tak. Światowo, nie? I ja powiedziałem, słuchaj, nie będziemy tego wszystkiego robić, nie jedziemy do tych ludzi, do których mieliśmy jechać i w ogóle ja to wszystko zostawiam. Ona mówi, no znowu paliłeś. <laughs> ale, ale tak naprawdę, tak naprawdę ona zobaczyła z czasem, nie? Zobaczyła dwa tygodnie mijają, a ja po prostu nie palę, tylko czytam Biblię i słucham konferencji na internecie, nie? I no mówi, kurczę, zwariowałeś po prostu, ale Pan Bóg cały czas, ja pamiętam jak na drugi dzień wstałem, wiesz, po tym doświadczeniu i, i pierwszą moją chęcią to było czytać Słowo Boże. Poczułem chęć do, do być, w ogóle do, nie chęć do brudu, a chęć do świętości, no nie? Nie chciałem, zmienił mi się język, nie chciałem przeklinać, czułem, że kłamstwo jest złe, wiesz. Po prostu te wszystkie rzeczy, które kiedyś nie zwracałem na nie uwagi, poczułem, że Pan to zmienia w moim sercu. I, i kiedy zacząłem czytać Słowo Boże, to zaczęły, to zaczęły mi jakby przychodzić pokusy z tej drugiej strony. Zaczęły, zaczęły, zaczęły się odzywać nałogi, chciało, chciało, zachciało się, wiesz, no to wszystko zaczęło wracać. I pamiętam, jak, jaką moc, jaką autorytet mamy w Panu Jezusie, jak, jak, jak Jego słowo jest mocne. Zacząłem się modlić i mówić tylko, bo znalazłem to w Słowie Bożym. I powiedziałem po prostu, w imieniu Jezusa zostaw mnie. Skuliłem się na tym fotelu, na którym czytałem, powiedziałem, zostaw mnie w imieniu Jezusa. I to naprawdę odeszło. Nie? Ta pokusa odeszła. I walczyłem tak, no, dwa, trzy tygodnie, tak jak mówię. I, i Marzenka, no ona właśnie tak patrzyła trochę z zainteresowaniem, trochę ze zdenerwowaniem na mnie. I, i, i co? I później powiedziałem, usłyszałem nauczanie no jednego, jednego z ewangelistów, który mówił właśnie o tym, że nie możesz być sam, musisz iść do wspólnoty, bo po prostu no to cię dopadnie w końcu to, to stare życie. I, i zacząłem szukać na internecie, znalazłem wspólnotę, zabrałem tam Marzenę, poszliśmy i, no i faktycznie tam na tej wspólnocie Pan Bóg znowu zaczął działać z mocą i po tym spotkaniu podeszli tam prowadzący, zaczęli się modlić za Marzenę, zapytali nas w ogóle, przywitali, zapytali, co tu robimy, no i powiedzieli, że, że się chętnie za nas pomodlą. Pomodlili się za Marzenę, no i ona wtedy doświadczyła tak samo jak ja obecności miłości Bożej. No i, no i wtedy się zmieniło całkowicie nasze życie. My już resztki tego brudu, które mieliśmy jeszcze w domu, bo tam jednak nie mieliśmy się z czego utrzymywać. Ja całe życie tak naprawdę umiałem robić tylko tamto, nie? I, i po prostu byłem człowiekiem, który sprzedawał te wszystkie substancje i chodził do kościoła. To po prostu było jeszcze, jeszcze, jeszcze nie miałem jakby, nie umiałem sobie z tym poradzić. I wtedy podjęliśmy obydwoje decyzję, że po prostu nie można dwóm panom służyć, nie? Bogu i mamonie. I, i Pan Bóg dał nam do tego po prostu siłę i jakby zaufanie, bo tak naprawdę wiedzieliśmy, że jak to zostawimy, to nie mamy z czego żyć. I, popro- i poprosiliśmy Boga, żeby, żeby się nami zaopiekował. Kupiliśmy benzynę, wzięliśmy to, to wszystko, co tam mieliśmy, zalaliśmy to benzyną i spaliliśmy to w takim ustronnym miejscu i stanęliśmy. Pamiętam, jak się cieszyliśmy. Zaczęliśmy skakać, śpiewaliśmy jakąś piosenkę właśnie uwielbieniową i mówiliśmy, Boże, jesteśmy przed Tobą wolni, no nie? Prosimy Cię, zajmij się nami. I, i naprawdę Bóg od tamtego czasu, to jest niesamowite, co On robi w naszym życiu. Po prostu dał nam, dał nam jedno, że sakrament, tak naprawdę nie, ma, nie mieliśmy kasy na ślub, nie?
Ja zacząłem pracować na budowie, Marzenka tam miała jakieś takie dorywcze prace różne i, i tak naprawdę mieszkaliśmy na jakimś tam wynajętym mieszkaniu. No i było licho tak finansowo, ale Pan Bóg zatroszczył się o wszystko. Pamiętam, że ta, ta, ta wspólnota, do której wtedy trafiliśmy, kapłan zorganizował nam ślub, nie biorąc za to kasy. Poszliśmy tam, sala taka, tak, no takie przyjęcie, obiad tego też nam udostępniła wspólnota, zespół z uwielbieniowy z, z, ze wspólnoty grał, prawda, diakonia. Więc było wszystko tak naprawdę dostaliśmy od Pana Boga, łącznie z, nawet z samochodem do ślubu, więc to było, to było mega, nie? I, i słowo, właśnie jeszcze na przykład jak, jak wierny jest Pan, nie? Że pamiętam, jak kłóciliśmy się przed, przed tym ślubem, ja się zapytałem Pana Boga, mówię, Panie Boże, co mam zrobić, nie? Bo jeżeli się mamy tak kłócić po ślubie, to może to nie, może my nie mamy być razem, nie? I <laughs> ja się ja nie nawróciłem, inaczej, ja doświadczyłem też bardzo mocno Pana Boga w łazience na modlitwie w wannie. Ja po prostu tam poszedłem się modlić. Wziąłem ze sobą Biblię i zacząłem się w niej modlić w tej wannie. Otwieram Biblię na losowej stronie i mówię, Panie, rzadko to robię, ale proszę powiedz mi teraz. I otwieram, a tutaj było ten fragment z Jana, z Ewangelii Jana. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. No i no to była dla mnie odpowiedź, nie? I, i to samo czytanie dostaliśmy na ślubie.
Pięknie.
To jest, to jest naprawdę, jak Pan, jak Pan jest wierny i dobry, to jest, to jest po prostu no niepojęte tak naprawdę.
Nie wierzę.
To może brzmieć jak, wiesz, jak science fiction. Kiedyś bym pomyślał, że to jest jakaś historyjka, to jest prawda, nie? Tak się działo. No i co? No i no co? No teraz w tym momencie, jeżeli jakby, jakby, na, jakby nie na to nie patrzeć, to wszystko się zmieniło. Już nic nie jest tak samo, bo mosty zostały spalone ze starego życia, nie? No, właściwie nie ma tych relacji, które były. Same odeszły, nie? Jakby to się, to się naturalnie stało. Ja, tak, wszystko jest nowe.
Ale wszystko jest nowe. Są nowe.
Wszystko jest nowe. I pracowałem, to jak mówię, pracowałem na budowie i nie było wcale lekko, nie? Bo jakby czy przestawić się trzeba było i tak dalej, ale właśnie Pan Bóg w tym też błogosławił, uzdolnił, pozwolił jakby nabyć z powrotem w fachu, w ręce i tak dalej. I oprócz tego, no teraz właśnie była taka sytuacja, to też to jest taka, taka, tak, dla mnie takie, takie świadectwo, nie? Że prosiłem Pana Boga, mówię, Boże, chciałbym już nie pracować na kogoś, nie? Widzę, że ktoś ma więcej z mojej pracy niż ja, chciałbym otworzyć działalność. I prosiłem o to Pana Boga, ale jakby nie dostawałem dotacji, nie? I okazało się, że przychodzi, że przychodzi właśnie ta pandemia, o tym nie wiedziałem, nie dostawałem. I dostałem dokładnie wtedy, jak pierwsza fala się skończyła i pomiędzy tym a tym i wbiłem się w dobry kontrakt. Po tym wszystkim dostałem dotację na sprzęt, na wszystko. Po prostu Pan czuwa nad wszystkim, nie? I no wiele by wymieniać, Karol, naprawdę wiele by wymieniać. Bóg jest dobry, po prostu tyle mogę powiedzieć.
Poruszyło mnie wie, wiele rzeczy w tym. To twoje świadectwo jest naprawdę takie, tak mocne. Pokazuje no, niesamowitą dobroć Boga. Jak mówiłeś o tym na początku, kiedy jechałeś autem i, i poprosiłeś Pana Boga o pomoc, mi się przypominało świadectwo też więźnia. Kiedy byłem pierwszy raz w więzieniu na ewangelizacji, też mi się właśnie człowiek podzielił tym, że jak robili jakieś tam akcje na, na, na jakiś dom, to też się modlił.
Mhm. Tak.
I dzisiaj to też jest świadectwo nawrócenia. No niesamowicie się znalazł, naprawdę, ale a może coś o rodzinie jeszcze. Masz przecież dzieciątko, Kuba.
Tak. Pan, no, Pan Bóg pobłogosławił nas właśnie synkiem. Już półtora roku ma Daniel.
Amen.
No, e, no tak, no powołał nas do tego, żeby być rodziną, powołał mnie do ojcostwa. Mam nadzieję, że sprostam. <laughs> No jest to, jest to, jest to wyzwanie, ale jakby cieszę się bardzo, nie jestem mu za to wdzięczny i nawet przez chwilę to jest, no powiem to, ponieważ to jest też częścią mojego życia. Jakby wcześniej przed, przed nawróceniem my mieliśmy mieć dziecko i jakby ja go nie chciałem wtedy, prawda? I, i we wczesnej fazie po prostu Marzena wzięła tabletkę, bo ja ją do tego jakby przymusiłem i bardzo z tego, bardzo płakałem później po tym, wiesz, jak, jak, jak Pan Bóg mnie właśnie dotknął i sobie myślałem, wiele razy o tym dziecku myślę, że jest teraz w niebie z, z, z ojcem i przepraszałem je za to, że po prostu, że byłem, że byłem taką osobą, nie? Taką sam, takim samolubem. I teraz chcę, żeby, żeby ten synek tak naprawdę miał tatę, który, z którego może rzeczywiście brać wzór, nie? Że będzie, że będzie patrzył, że tata nie jest jakimś tam osiedlowcem, tylko po prostu Bożym gościem.
Jest, jest, jest naprawdę Bożym gościem, bo to, co teraz tutaj, Kuba, robisz, to, że przyjąłeś to zaproszenie, to jest tak naprawdę przyjąłeś zaproszenie od Jezusa.
<laughs> Zależy mi na tym.
On jak Andrzeja, on właśnie te wszystkie łodzie do ciebie powiedział, zostaw, zostaw te stare sieci i, i idź głoś. Teraz głosisz Jego Ewangelię. Mówisz o, o Jego działaniu w twoim życiu i w tych wszystkich sferach. Poruszyło mnie też na początku, kiedy powiedziałeś, jak przygotowywałeś się do pierwszej Komunii Świętej, ta świętokradzka spowiedź i tak dalej, i wtedy odejście od Kościoła. Miałem takie przekonanie, że właśnie, no, no tak, wtedy myślałeś, że no to jest grzech, którego Bóg po prostu nie wybaczy, nie?
Tak.
A jest tylko jeden grzech, którego ci nie wybaczy.
Kupę lat.
Ten, którego nie zostawisz w sakramencie i ty później to zostawiłeś, i, a on, no, no to, to, to co mówię, powiedziałeś, nie? Nie przestawał ciebie szukać, nie? Obiecał ci, że cię, że cię znajdzie i cię, cię znalazł i cię już nie wypuścił i ci nie wypuści ze swoich rąk.
To jest, tak, to jest, to jest niesamowite. Wiesz co, pamiętam wiele świąt, na przykład wielkanocnych, wiesz, czy, czy Boże, Boże Narodzenie, jak ludzie szli do tej spowiedzi, a ja mówiłem, a nie, wiesz, a tak naprawdę w sercu myślałem, chciałbym, nie? Byłem na przykład, bo jeszcze jak byłem taki młodszy, tam paręnaście lat miałem i widziałem, że tam mama zaczęła chodzić do kościoła, nie? I ja miałem takie pragnienie w sercu, ale mówię, a nie, to już nie dla mnie, nie? Ja już jestem stracony, wiesz, czternastolatek, ja już jestem stracony, ale naprawdę miałem takie myślenie. I jakby też na przykład taką rzecz mogę teraz powiedzieć, bo to jest też jakby takie, takie świadectwo też na wierność Pana Boga, że pamiętam, jak uciekałem kiedyś przed policją, nie? Naprawdę uciekałem <laughs> najszybciej jak mogłem. Pogubiłem różne rzeczy, które mi wypadały z kieszeni. I uciekałem i schowałem się pod samochodem, wiesz? I leżę pod tym autem i mówię, Boże, jak mi teraz pomożesz, to obiecuję Ci, że zostawiam wszystko. To było któryś z raz, jak obiecywałem. Ale wyobraź sobie, że jak, że jak modliłem się któregoś tam razu, wróciłem po pracy, już, już jak, jak teraz człowiek, zna, który zna Boga.
Wróciłem z pracy, siedzę, siedzę w łazience, modlę się i Pan Bóg mi tą sytuację przypomniał. I poczułem, jak powiedział do mojego serducha, że widzisz, obiecałeś mi, że wszystko zostawisz, ja to przyjąłem i wziąłem to od ciebie. Złożyłeś wtedy obietnicę i naprawdę powiedziałem to ze szczerego serca, tylko że później jakby nie umiałem jej dotrzymać, ale Pan Bóg sobie to jakby wyegzekwował, nie? Więc fajnie. No.
Pięknie, pięknie.
Dziękuję mu, naprawdę jestem mu bardzo za to wdzięczny. Dziękuję w ogóle za, jeszcze raz za to zaproszenie, bo to jest, to jest świetna okazja, żeby właśnie powiedzieć o tym, że jeżeli ogląda to ktoś, kto, kto na przykład myśli sobie, że to nie jest dla niego, albo, albo no cokolwiek takiego, co cię może odciągać od Pana Boga, jeżeli Bóg sobie radzi z kimś takim, to z tobą sobie też poradzi, nie? Nie ma takiego grzechu, właśnie tak jak Karol powiedziałeś, że, że którego Bóg by ci nie mógł wybaczyć, więc...
<laughs> To nie ja powiedziałem, to, to, to on powiedział.
<laughs> No tak.
I też to mocno usłyszałeś, nie?
No.
Dlatego mu to zostawiłeś. I zachęcamy was też z całego serca, żebyście to świadectwo Kuby dzisiejsze e, rozsyłali na swoich e, kontach facebookowych, bo, bo to jest Ewangelia. E, Bóg przyszedł z mocą i uzdrowi i uzdrawia. I cały czas.
Mhm.
Ja wiesz to na koniec, bo kończy nam się już czas. To była niezwykła, Kuba, rozmowa. Z całego serca ci chcę za nią podziękować. My wszyscy. Ale mm, chciałbym cię poprosić tak osobiście, żebyś przypomniał jeszcze jedną sytuację, króciutko, tą naszą rozmowę mm, na, z początku pandemii.
Mhm. Mhm.
Yy, pamiętasz?
Tak, pamiętam.
Yy, bo to, co się teraz tutaj dzieje, yy, to jest to.
No. Tak, była, pamiętam jak, jak byłem w pracy i zadzwoniłeś do mnie, Karol. I zaczęliśmy rozmawiać, czy ty do mnie, czy ja do ciebie już, ale to tak, ale, ale nasza, tak, nasza rozmowa wyglądała mniej więcej tak, że powiedziałeś, że masz takie pragnienie, żeby, żeby ewangelizować szerzej, nie?
To, to nieważne, bardziej chodzi te, o, tak, tak.
Żeby, żeby, żeby po prostu głosić Jezusa. I ja mówiłem, pamiętam jak powiedziałem, że Karol, ja też to mam w sercu, po prostu róbmy to. No i, i minęło troszeczkę czasu i w ogóle odezwał się do ciebie człowiek z, z telewizji prawda?
Ale to, to pomińmy, bo bardziej chodziło mi o to, yy, będziemy puentować, ale chodziło mi o to, to też, kochani, do was.
Mhm.
Yy, yy, spotkaliśmy się z Kubą, to było no właśnie wiele miesięcy temu i mieliśmy to samo pragnienie w sercach, żeby ewangelizować szerzej, czyli na falach yy, internetu, bo to jest niesłychane narzędzie, którego Pan Bóg nam dzisiaj dał.
Mhm.
Yy, głoście moją Ewangelię. Yy, Ale my wtedy, no jak, jak to zrobić, czy na Zoomie, czy na Skype'ie i tak dalej.
Tak.
I jakby to wydawało nam się umarło, ale to było zgodne z Jego wolą, bo wtedy my pamiętasz, my żeśmy się wtedy rozpłakali wręcz.
No.
Tak bardzo chcieliśmy głosić. Za to Ci chcemy podziękować, że Ty masz to pragnienie nieustannie do głoszenia Jego słowa. W domu, w rodzinie, w Twojej pracy. No, no Bogu dzięki, Kuba. Dzięki, dziękuję Ci bardzo.
Ja też dziękuję za zaproszenie i no jest to pragnienie, to pragnienie, ono przyszło właśnie z, po spotkaniu Pana Jezusa i to jest chyba faktycznie tak jak w Ewangelii, że ludzie, których Pan, których Jezus uzdrowił albo cokolwiek dla nich zrobił, oni od razu poszli, no nie? Od razu zaczęli mówić po spotkaniu z Panem Jezusem, nie? I faktycznie, no...
Zostawili albo spalili. <laughs>
Fak, faktycznie fajnie być świadkiem.
Spalili, spalili wszystko i poszli za Jezusem. E, też spalcie. Też spalcie wszystko, swoje statki, swoje, swoje wszystkie te rzeczy, do których dzisiaj może, od których się nie możecie nie, jeszcze w jakiś sposób nie, nie możecie oderwać.
Mhm.
I dla Jezusa warto, bo, bo takie cuda się po prostu dzieją. Dzięki, Kuba, z całego serca. Moi drodzy, kochani, zapraszamy Was na kolejne też spotkanie z kolejnym świadkiem. W cyklu naszych spotkań dzisiaj rozpoczętych, Walec Pański, już za tydzień w piątek, kolejny piątek tego świętego czasu, przygotowywania się do, do narodzenia Pana Jezusa, przyjścia powtórnego naszego Pana tak naprawdę. Czekasz, Kuba, na Jezusa, ale czekasz chyba każdego dnia.
Czekam, czekam. W ostatnim czasie z utęsknieniem. Zacząłem wzmagać w sobie jakby tęsknotę i dbam o to, żeby ona była w moim sercu, więc...
To jest piękne, co powiedziałeś, bo wiesz, co to jest? To pochodzi od Niego też. On wzbudza tą tęsknotę i to jest też ta sfera, którą Ci uzdrawia i przemienia.
Mhm.
Yy, Dziękujemy Wam z całego serca wszystkim za, za tą obecność, ten czas, który poświęciliście, żeby posłuchać, jak Kuba pięknie mówił o Bogu. Kuba, <laughs> dzięki z całego serca. Sursum Corda.
Dziękuję.